Cześć, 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 witam Was bardzo serdecznie z tej strony Bobov i wracamy do gry w seven days to Die z modem Starvation. Minęło jakieś półtora dnia, nawet nie, niecałe półtora dnia. Mamy następny dzień wieczorem i jak widzicie, troszkę się pozmieniało. Doszło nam trochę bedroli, bo w rzeczywistości byłem wiecznie zmęczony, jak tylko przybiegałem tutaj. No i po prostu tak jest łatwiej. Robię sobie, co mam robić, a jednocześnie odnawia mi się zdrowie, życie i tak dalej, i tak dalej. Troszeczkę podskillowałem. Jesteśmy oczywiście na tym etapie, na jakim byliśmy przed wyczyszczeniem save'a. No ale zawsze jest lepiej niż było. Co się zmieniło? Najważniejsze, najważniejsze, mamy workbencha. Workbencha tego nie budowałem. Udało się go znaleźć w tym, w, na stacji benzynowej w garażu. Także rozmontowałem go sobie kluczem francuskim i przyniosłem go sobie całego do domu. Co jeszcze? Mając workbencha, możemy w końcu wbudować mining helmet. Mam wszystko do niego, także puszczamy sobie budowanie. W końcu będziemy mieć światło w nocy, także super. Oczywiście te rzeczy, które były w szafkach, nie przepadły razem z save'em. Przepadło tylko to, co mieściło się w plecaku, w plecaku mojej postaci. Teraz zajmiemy się przygotowywaniem bazy do drugiej hordy. Zbierzemy jeszcze trochę surowców. Tu, jak widzicie, kolce już się trochę budowały. Obuduję nimi ściany z zewnątrz. Rano wybierzemy się kolejny raz do miasta i zobaczymy, co ciekawego uda się znaleźć. Szczęśliwie udało się, że noc była bardzo spokojna i mogłem sobie trochę pozbierać surowców w nocy z jedenastego na dwunastego. Także dużo drzewa i dużo kamieni zdobyłem właśnie tej nocy. Na szczęście nikt mnie nie zaatakował i troszkę mi to pomogło, bo inaczej no, byłaby duża strata czasu. Ale na szczęście jest dobrze. Jak widzicie, te sprzęty, które mam w tej chwili założone u siebie, są na dość już przyzwoitej jakości. To dlatego, że dzięki workbenchowi mogłem sobie je łączyć ze sobą i stworzyć sprzęt trochę lepszy, niż gdybym go po prostu craftował. Także myślę, że nie jest najgorzej. Biorąc pod uwagę, że minęło tylko półtora dnia, to naprawdę poszło dobrze. Ok, przetrwaliśmy noc bardzo spokojnie. Po raz kolejny nic mnie nie atakowało. Poza tym, o, tam dwa zombiaki, także to nie problem. I co? I wracamy do miasta. Robimy kolejne podejście. Na tą chwilę pokażę Wam, które bloki przeglądałem. Przeglądałem ten rząd, który już wcześniej zaczęliśmy przeglądać, także tu chyba zostały tylko dwa budynki. No i dwunastego dnia przeglądałem ten cały. Także dzisiaj bierzemy się za kolejny. Tutaj jest ten e, budynek, tutaj jest chyba ta stacja benzynowa właśnie, w której znalazłem workbencha, ale zaraz tam dojdziemy. Górę mięsa złapałem. Siedem mięsa, super.
Dobra, dobra. I teraz tak, żebyśmy się nie pomylili. Tam nie. Tu byliśmy. Tak, miałem się zabrać za ten rząd budynków, ale tam jest więzienie, które raczej będzie trudne dla nas do zdobycia. A stąd zobaczyłem właśnie tą stację benzynową i tam znalazłem naszego workbencha, którego teraz mamy w bazie. Mam taki plan. Jeżeli udałoby nam się wejść do hotelu przed zmierzchem, to byśmy się w nim zbunkrowali tak na dobre. Tego gościa chyba też musimy zabić, bo on nas w końcu dopadnie. Wow, to było blisko. Fuck. Dlaczego nie chciał ginąć? Kurde. Szybki jest gad. Dobra, airdrop. I teraz co? Czy brać się za airdropa? Chyba nie będzie daleko. Bliziutko jest. Dobra, lecimy w takim razie po airdropa. Okej, dotarliśmy do airdropa bez przygód. Porząsiu. I co my tu mamy? O, dobrze, dobrze, schemacik. Do shotguna nabojów też nie mamy jeszcze. A tutaj? O, generator. I latę to jest... Hmm, e, obrabiarka, tak mi się wydaje. Dobra, wracamy do działania, szkoda czasu. Opróżnimy sobie ten pierwszy domek, który tam jest, który już zaczęliśmy. A w drugiej kolejności wbijamy do tego hotelu, żeby przed wieczorem się tam dobrze zbunkrować. Będziemy mogli wtedy sobie całą noc elegancko go lutować. A w związku z tym, że mamy kask zrobiony na workbenchu, to już nie będzie problemu z pracą w nocy. Dobra, tutaj jakaś ciekawostka. Ciekawe, ciekawe. osiem tysięcy? Poważnie? Okej, jesteśmy w środku. Hmm. Co to jest? Jakiś schron? Pierwszy raz znalazłem coś takiego. Nóżka. O, hunting knife, doskonale. W końcu będziemy mogli sobie robić nóż.
Tutaj chłodnica. Dużo książek. Na razie to tylko dużo półek, a czy książki też będą, to zaraz się okaże. O, coś tam powypadało, coś powypadało w końcu. Dobra, kartki są nieistotne, ale coś tam się pojawiło. Hunting knife raz jeszcze, no trudno. Piła! W końcu przyspieszymy ścinanie drzew. Doskonale. I ostatnie. Aha, to jest ten mod złodzony, który już mieliśmy. No dobra, ale i tak mimo wszystko nie jest źle. Wow! Trzy sejfy! Nice! Wow, dziesięć sekund. Co tam będzie? Poważnie. Bałem się czegoś lepszego. Wow, no w końcu. Okej, oto co nam wypadło z tych trzech sejfów. No cudów nie ma, ale przynajmniej coś tam ciekawego jest. Jakieś rewolwery, chociaż one są dość słabe. Wypadła nam lepsza kusza, więc zamieniłem sobie. Ta ma czterdzieści, a wcześniej mieliśmy trzydzieści dwa. No i co? Poczekamy chyba do, do rana, do tej szóstej, bo nie chcę ryzykować. Które nam się udało przetrwać, to przetrwamy jeszcze tą chwilę. Rozwalimy sobie wtedy te kolce i wyjdziemy tędy. Dobra, myślę, że zaczniemy rozwalać te kolce. Dobra, o, nawet widzimy troszeczkę, co się tam dzieje. Jednak atakowały nas tutaj. Dobrze, że się, że się im odmieniło. Dobra, mamy tu kogoś? Już trupki. No to świetnie. Okej. Chodź, chodź, gościu. Chodź, chodź, gościu, chodź. Pyk. Pyk. Hmm. Idą następni goście.
I zobaczmy, co tu się takiego działo. Zobaczmy, czy tak bardzo zmasakrowały ten dom. No naprawdę, dźwięki były straszne, a w gruncie rzeczy wydaje się, że było ich tylko dwójkę tutaj. Całkiem przyzwoicie to wszystko wygląda. Tutaj nie wiem, co tu się działo w takim razie. Nie no, nie wierzę, po prostu. Okej. Wracamy raz jeszcze.
Boże, myślałem, że po raz kolejny będzie dead. Och, te pająki mnie tutaj wykończą. Dobra, słuchajcie, popatrzcie, jak wygląda teraz nasza baza. Tu jesteśmy już całkiem dobrze przygotowani. Myślę, że to w zupełności wystarczy na dzisiejszą hordę. Wszystkie kolce są na tym drugim poziomie, wzmocnione tylko drzewem póki co. Tu mamy trzy rzędy kolców. Tutaj mamy też wzmocnione do poziomu stali wszystko. Także... Hmm. Tu sobie wzmocnimy tylko tą wieżyczkę jeszcze troszkę. Okej. No nie, no wygląda to dobrze. Wydaje mi się, że powinno nam to wystarczyć, kurczę, no bez przesady, to dopiero druga horda. Dobra, zrobię sobie małe porządki i ostatnie przygotowania, a potem widzimy się na hordzie. Na razie.